Oto zwycięzca z poprzedniego filmu, sprawdźmy, czy hasło się zgadza. Jest ok, wysyłam tego uspa. Jak widzicie, wszystko potwierdzone, a dzisiaj macie do zgarnięcia tego skina. Zostawcie suba z dzwonem, lajka oraz komentarz z hasłem, które poznacie w trakcie trwania filmu, więc zostańcie do końca. Dosyć nietypowy odcinek, ponieważ dzisiaj będę wykonywał wyłącznie ulepszone bitwy, ale co to w ogóle znaczy? No, moi drodzy, będę dodawał skrzynki zupgrade'owane tylko. No i myślę, że może to naprawdę ciekawie wyjść. Na początku coś takiego, 5 case'ów. Generalnie na czym polega to całe ulepszenie? No mamy wyższe szanse na trafienie w teorii lepszych, no tak, no lepszych skinów, rzadszych skinów. No ale musimy zapłacić dwa razy więcej, więc tak to wygląda. Ciekawa opcja. Czy spoko? Zależy. Zależy kto co lubi, zależy jaka skrzynka, zależy ile mamy szczęścia. To jest naprawdę wiele czynników, ale jak widzicie, no potrafi oddać na pewno, no ale niestety w tym przypadku niekoniecznie nam, tylko botowi Emilii na nasze nieszczęście i to raczej już jest nie do wyciągnięcia, chyba że trafiłbym coś naprawdę niesamowitego. No i trafiłem, ale on też trafił, więc do widzenia, do widzenia. Bot Emilii zgarnia naprawdę fajną sumkę, ale to jeszcze nie koniec naszej przygody z ulepszonymi bitwami w tym odcinku, ale przed rozpoczęciem pamiętajcie, aby kliknąć plus, wpisać tu Matis, dzięki czemu otrzymacie 10% bonusu przy wpłacie oraz 2 zł i 10 groszy na start dla każdego nowego użytkownika. Pamiętajcie, że strona jest przeznaczona wyłącznie dla osób pełnoletnich, weźcie to pod uwagę, grajcie z głową i odpowiedzialnie. Przypominam o konkursie na rękawice Handwraps Overprint za ponad tysiaka. Aby dołączyć, wystarczy, że doładujecie swoje konto z kodem Matis, wtedy automatycznie bierzecie udział. Kiedy wyniki? Nie wiadomo, nie jest to zależne ode mnie, tylko od strony, więc tutaj czas gra na pewno na waszą niekorzyść, a my oczywiście przystępujemy do kolejnej ulepszonej bitwy. Zaraz coś tutaj skleję. No jak widzicie, 6 skrzynek tym razem i myślę, że może wyjść to naprawdę fajnie. Na dwie osoby w trybie klasycznym. Dzisiaj mniej troszeczkę kombinowania pod względem trybów, ewentualnie liczebności, chociaż zobaczymy, co ten odcinek pokaże, bo też różnie może być, moi drodzy, różnie może być, wszystko zależy od dynamiki. No i zaczynamy tragicznie. Wilku, co trafił MK. W ogóle nie musiałem dodawać bota, bo dołączył do nas normalny ziom, ale totalnie mi się to nie podoba, no bo zgarnia lepsze skiny ode mnie, a przynajmniej jednego znacząco lepszego, co wpłynie zapewne na wynik końcowy, chyba że, o Boże święty, co on trafia? Co on trafia, moi drodzy? Dlaczego ma tyle szczęścia w porównaniu do mnie? Ja tutaj jakieś największe gówno dosłownie mam w ekwipunku, a on z każdym dropem jest lepszy. On z każdym dropem jest lepszy. Ale to pokazuje, że skrzynki ulepszone faktycznie mają potencjał, tylko ja dzisiaj nie mam szczęścia. No niestety, no niestety, ale taka jest prawda, no. Jak najbardziej potencjał w tych skrzynkach jest i to dzisiaj pokazałem wam. Wy widzicie, że da się, naprawdę się da.
No ale niekoniecznie ja muszę być tym zwycięzcą. No dobra, no spokojnie, zaraz coś tutaj wymyślimy i polecimy na grubości. Też nie chciałbym powtarzać tych skrzynek, żeby nie było jakoś super nudno, dlatego spróbuję coś nowego. Okej, w ten sposób. Generalnie no wykorzystam prawie całość, którą mam aktualnie i zdecyduję się na underdoga, więc troszeczkę zmienimy. Jeżeli przegram trzecią bitwę z rzędu, to będzie skandal. Naprawdę to będzie skandal i ja już nie daruję, ja już nie daruję. To będzie zdecydowanie za mocne. O Boże, i zaczynamy naprawdę nie najlepiej, bo w trybie underdog zależy nam na tym, aby mieć gorsze skiny niż nasz przeciwnik. A jeżeli chodzi o hasło z tego filmu, dajcie znać, ile macie liter A w waszym niku. Let's go, dobra, jest git, jest git. Nie jest git, co ja trafiłem? Jakieś, kurde, jakiś suwenir za 700 akurat jak ustawiłem underdoga, no kurde. No kurde, no nie wytrzymam. Ziomek co zgarnął, ziomek co zgarnął. No absurdalny jest ten odcinek, naprawdę. Generalnie ten odcinek jest idealnym przykładem na to, że jak nie da się już czegoś przegrać, to jednak ja potrafię to zrobić. Jestem kurde takim ewenementem, że potrafię przegrać dosłownie każdą bitwę. No i fajnie, no spoko mieć taką umiejętność, to jest coś, co się często na pewno nie zdarza. Dobra, okej, jeszcze tutaj, kurczę, powalczę, jeszcze powalczę. Nadzieja umiera ostatnia, czy coś takiego. Dobra, spróbujemy w ten sposób i może jeszcze tutaj love. Okej, 142, spoko. Underdog również na dwie osoby, więc tutaj zostajemy w tym trybie. Jeżeli przegram czwartą bitwę z rzędu, będzie to jeden z najbardziej upokarzających odcinków na moim kanale, więc możecie czuć się wyróżnieni, że akurat oglądacie takie upokorzenie z mojej strony, bo wiecie, co jest jeszcze lepsze? Jeszcze lepsze jest to, a nie, może nie lepsze, może gorsze, no nie wiem, w sensie bardziej komiczne jest to, że każda z tych bitew ma serio potencjał i jest dobra, w sensie, wiesz, ten zwycięzca wychodzi na ogromny plus. A ja po prostu przegrywam z kretesem, taka jest prawda, taka jest prawda. Ale tutaj już mamy zwycięstwo, więc pierwsze zwycięstwo dzisiaj, no tak, możecie mi pogratulować. No i idąc za ciosem, spróbuję stworzyć ostatnią już w tym odcinku bitwę. Coś z tych, dobra, tak. Może na przykład, kurczę, jakaś skrzynka, której jeszcze nie było. Agenci wyglądają kusząco. Okej, myślę, że spoko. Klasyczny tryb, również dwie osoby, więc tutaj bez kombinatorstwa zbędnego absolutnie. Emily niech wleci, no i niech się dzieje. Wola nieba, z nią się zawsze zgadzać trzeba. Let's go, moi drodzy. Już tryb klasyczny, więc zależy nam na tym, aby trafiać lepsze skiny niż nasz przeciwnik, tak? Dobra, no te pierwsze dwie skrzynki to takie typowo rozgrzewkowe, później dopiero zaczyna się coś konkretnego i tu podobnie dosyć, tak, bardzo podobnie. W ogóle łeb w łeb idziemy.
I teraz, okej, no nie mam szans, no nie mam szans. Czyli dzisiaj przegrałem prawie wszystko, co dało się przegrać. No niestety, tak to wygląda. W każdym razie dziękuję wam serdecznie, że byliście do końca. Przypominam o konkursie na rękawice, to ważna kwestia. Do następnego. Na razie i cześć. Siemanderko.